Cześć, wracamy do Was z nowościami Assosa. W tym roku została wprowadzona kolekcja GTC, dedykowana dla osób jeżdżących na gravelach, dla osób jeżdżących na wyprawy, dla osób jeżdżących w ultramaratonach, jak i tych, którzy po prostu nie lubią obcisłej odzieży na rowerze. I tutaj mamy właśnie cały zestaw, koszulkę w wersji zielonej i shorty tak zwane cepeliny, które nakrywają spodnie bibsy GTC Kiss Panzer. Jeżeli chodzi o tą odzież, to tutaj mamy w koszulce luźniejszy krój, lekką przewiewną tkaninę znaną chyba z kolekcji Mille GT podstawowej, również taką ażurową i przewiewną. W koszulce mamy jedną kieszonkę zamykaną na zamek. Jeżeli chodzi o shorty, to są one uzupełnieniem bibsów GTC. Mają one za zadanie po pierwsze zmienić nasz jakby wygląd, nasz aspekt wizualny, ale jednocześnie stanowią dodatkową izolację przed jakimś lekkim deszczem, czy po prostu możemy je narzucić, kiedy zrobi się chłodniej. Tutaj mamy dwie kieszonki na zamki, a poniżej dodatkowy suwak, który zapewnia nam jakby zwiększony zakres ruchu i większą po prostu objętość tej nogawki. Teraz zrobię szybkie przebiórkę i teraz pokażę Wam, co mamy pod spodem. Tutaj odzież termiczna Assosa 1x3 w wersji bez rękawów i pod spodem szybka akcja Bibsy GTC wkładką 19 mm i systemem 4 kieszeni. One też charakteryzują się taką nieco mocniejszą konstrukcją niż wszystkie pozostałe spodnie Assosa z kolekcji szosowej. Tu mamy taki materiał ponoć 4 razy bardziej wytrzymalszy od stali. Ciekawe. Po jednej kieszeni na każdą nogę. Tutaj dwie kieszonki na małe gadżety, jak na przykład nasz mikrofon. I pojawiła się też nowość. Pogoda jeszcze jest typowo letnia i bardzo gorąco dzisiaj. Natomiast dotarła do nas już nowość Assosa, propozycja na jesień, również z kolekcji GTC. Jest to kurtka, którą możemy upakować w taką poręczną torebkę na kierownicę, a w środku mamy taką oto kurtkę. Bardzo elastyczna, bardzo przyjemna, jakby dobrze dopasowująca się do ciała. Tak naprawdę ona ma funkcję po prostu docieplającą. Z przodu jesteśmy delikatnie tutaj odcięci od wiatru. Tył bardziej oddychający oczywiście. Ale generalnie nie jest to kurtka ani tak typowo przeciwwiatrowa, ani przeciwdeszczowa.
Bardzo wygodny krój, rękawy bez zakładek, bez obszycia, tylko cięte tak na surowo. Dużo odblasków, żeby zwiększyć bezpieczeństwo. Jedna dosyć obszerna kieszeń w tej części. Oraz w środku tutaj w plecach jest ten taki panel od środka, który no właśnie, stanowi kieszonkę do tego, żeby tą kurtkę zwinąć, upakować i z powrotem przygotować do podróży na kierownicy. Jest to też fajne rozwiązanie dla osób, które właśnie jeżdżą w jakąś wyprawę, bo tudzież bikepackingowo, bo ta kurtka czy też bluza wygląda po prostu na cywilną i co nietypowe dla Assosa jest wygodna nawet jako odzież cywilna. Także sprawdzajcie, dzisiaj przyszła dostawa, już ten produkt jest dostępny u nas na stronie. Cena tam około 1400, niemal 1500 zł, ale myślę, że warto dla fanów Assosa i gravelowców. Naprawdę fajna propozycja. Spodnie też warto nadmienić, są te shorty bardzo kompaktowe. Możemy je z powodzeniem dorzucić tutaj do tej kurtki. Jak pewnie jakiś tam drobiazg, tutaj możecie sobie dopchać, powiedzmy, nie wiem, kartę, czy nawet telefon, jak jest potrzeba. Już nie zmieścimy tego w spodniach, to bez większego problemu zmieścimy tutaj razem z kurtką. Tak, pakujemy ładnie na kierownicę. Tak. Dobra. Jesteśmy gotowi do drogi. Dzięki Wam za uwagę, obserwujcie nasze kanały, pamiętajcie o lajkach i subskrypcjach i do zobaczenia wkrótce. Cześć!